Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Witajcie, drodzy bracia i siostry. Tak jak w tytule, miałem sen od Boga. Wierzę, że to był sen od Boga, dlatego, że występowały tam symbole i znaki, które są w Biblii. Natomiast nie wszystko rozumiem i dlatego ten sen chciałbym wam opowiedzieć i poprosić, bo być może ktoś wśród was, wśród braci, sióstr, ma dar od Boga rozpoznawania, tłumaczenia snów. Dlatego chciałbym wam opowiedzieć, jak ten sen wygląda i prosić, że jeżeli ktoś wśród was będzie umiał wytłumaczyć ten sen, to proszę, aby napisał komentarz, maila bądź skontaktował się ze mną telefonicznie. Chciałbym zrozumieć ten sen, bo wszystkiego nie rozumiem. Pewne rzeczy, pewne symbole mam w głowie, wiem, gdzie one są napisane w Biblii, umiem je odczytać, ale nie wszystko. Ale tak szybciutko, żeby wytłumaczyć tym, którzy może nie wiedzą, że jeżeli Bóg przemawia do człowieka, to w dwa sposoby. Pierwszy sposób we śnie, gdzie jest to napisane w Słowie Bożym, a drugi sposób może być to objawienie. Ja miałem już kilka razy tak naprawdę sen od Boga, jednakże były dwa sny. Pierwszy był rok, 2 lata temu, po nawróceniu się i był również symboliczny, występowały w nim przeróżne zwierzęta. I również w tym śnie, który zaraz wam opowiem, też występowały symbole, też zwierzęta i inne symbole. A miałem jeszcze 2 bądź 3 sny inne, które były dość proste do zrozumienia, do wytłumaczenia się i również tam występowały symbole. Dlatego według Słowa Bożego, tak jak ja znam, to Bóg, kiedy rzeczywiście przemawia do człowieka, to poprzez symbole. I tak dla przykładu, żeby potwierdzić to Słowem Bożym, Biblią, to na przykład, gdy faraon miał sen o 7 krowach chudych i grubych, pamiętacie ten sen, prawda? Najpierw widział 7 krów grubych, a potem widział 7 krów chudych i te chude krowy zjadły te tłuste krowy. No i <clears throat> ktoś to wytłumaczył. Już nie wracamy do tej historii, prawda? Inny przykład, na przykład Nabukadnezar, gdy miał sen o posągu, który był z żelaza, z miedzi, z gliny i tak dalej, i tak dalej. Znów tutaj ktoś musiał ten sen wytłumaczyć. Ale na przykład w Nowym Przymierzu Piotr miał wizję.
Podczas dnia miał wizję, widział płótno, a z tego płótno, które jakby z nieba wychodziło i na tym płótnie spadało na to płótno wszystkie zwierzęta nieczyste, tak? I Bóg mu powiedział, zabijaj, jedz, więc to była wizja. Więc Bóg najczęściej właśnie przemawia w takim formacie i my musimy znać Słowo Boże na tyle, żeby umieć ten sen wytłumaczyć. Moi drodzy, przechodząc już do rzeczy, powiem Wam, jak ten sen wyglądał. Stoję sobie, widzę siebie, jak ja stoję nad brzegiem jakiegoś morza, oceanu. Przede mną jest przepiękny widok, przepiękny widok, pierwszy przepiękny ocean, myślę, że to był. Nie nasze polskie morze, przepiękny ocean błękitny. I ja sobie stoję i oglądam to, jestem zachwycony. I pamiętam, co ważna rzecz, miałem na oczach okulary. Te okulary były niemalże przezroczyste, były koloru białego, delikatne, chyba z plastiku. Nie czułem ich w ogóle na nosie. Ale wiem, że w tych okularach było nagrywanie. I to, co widziałem, wszystko, co widziałem, zostało nagrywane. I potem, moi drodzy, tak stoję chwilę, oglądam to, zachwycam się. Chwilę później jest kolejny obraz, stoję w lesie. Stoję jakby gdzieś pośrodku lasu i przede mną stoi suche, wysokie drzewo. Wyschnięte. Praktycznie całe drzewo od góry do dołu, jak się spojrzałem, to było wyschnięte, miało od gałęzie uschnięte, pień uschnięty. I ja przy tym drzewie stoję. I tak jedno słowo, moi drodzy, postaram się znaleźć jakie zdjęcia, które by odpowiadały najbardziej temu, co widziałem i wkleję je tutaj, podczas gdy będę opowiadał, żebyście umieli sobie to wyobrazić. Tak więc stoję przy tym drzewie, ale wokoło jest las i wszystkie drzewa są zielone. Ja stoję sobie przy tym drzewie i spoglądam tak sobie w prawo i widzę, jak gdzieś tam w oddali, ale całkiem niedaleko, kilkanaście, kilkadziesiąt metrów, bardziej kilkadziesiąt metrów ode mnie, jakiś ptak skacze po drzewie. I więc się mu przyglądam i widzę, że to jest paw. Widzę, że to jest paw i nagle ten paw skacze z jednego drzewa na drugie i wskakuje na to drzewo uschnięte, przy którym ja stoję. Więc ja stoję i spojrzałem, jak on na to drzewo wskoczył i poszedł do góry.
I cały czas pamiętam, mam w myślach, że mam te okulary i te okulary nagrywają wszystko. To, co ja widzę. Później znowu spoglądam w dal i widzę drugiego pawia. Widzę drugiego pawia i ten paw również skoczył z jednego drzewa na drugie, te zielone drzewa, i wskoczył na to drzewo suche, uschnięte, przy którym ja stałem. I teraz ważne, widzę go niemalże tak, jakby był maksymalnie metr ode mnie, jest bardzo blisko i on wbija się jakby szponami w to drzewo. Ale nie ma takich prawdziwych pazurów, szponów, jak mają właśnie pawie. No pawie mają podobne pazury jak kury, tylko większe, prawda? Natomiast tutaj ten paw ma bardzo takie dziwne odnóża, bo one są podobne bardzo do odnóży skorpiona, jakby. Tak bym to mógł chyba najbliżej wytłumaczyć. Widzicie zdjęcie, tak mniej więcej to wyglądało, jego odnóża, który mi się wbił właśnie w to suche drzewo i zaczął iść do góry. I ja widzę, jak on wbija jedno odnóże w drugie i idzie do góry i zostają po tym odnóżu takie dziurki w tym drzewie. Jak może widzieliście, może zdarzyło się Wam widzieć kiedyś w lesie, jak na przykład dzięcioł wydłubał, wydziobał <laughs> w drzewie jakieś dziurki i miała być dziupla, ale została tylko taka mała dziurka. To coś takiego widzę, takie ślady po tym. I ten paw idzie wyżej, ale również ten paw nie ma takiego pięknego ogona, jak każdy sobie wyobraża, że paw ma piękny, rozłożysty ogon, ale wygląda z tyłu jak zwykła kura. I tutaj, z tego co wiem, to samica pawia nie ma właśnie ogona, tylko samiec ma piękny ogon, natomiast samica wygląda jak duża kura. I tak bym to określił, że właśnie to mogła być samica pawia. I poszła sobie do góry, ja się spojrzałem na nią i nagle ten paw uderzył w drzewo tym odnóżem, tak mocniej, i zaczęło z tego drzewa płynąć, zaczął z tego drzewa płynąć miód. Najpierw tak delikatnie, a potem nagle zaczął płynąć takim dużym strumieniem. I ja stoję przed tym drzewem i widzę, jak z tego drzewa tryska wielki strumień miodu. Ten strumień był tak duży, że praktycznie jak z węża ogrodowego leci, puszcza się wodę taką jednym strumieniem, to on leciał takim jednym wielkim strumieniem, potężnym, z dużą siłą. Nie pryskał sobie, nie leciał sobie tak pomalutku, tylko po prostu leciał siłą. Jakbyście odkręcili, o, można tak porównać, jakbyście odkręcili wodę z kranu na cały kurek. Tak szybko ten miód wypływał z tego drzewa. Ja widzę, jak z tego drzewa wypływa ten miód, już nie widzę tych stworzeń, Widzę tylko samo to drzewo i ten wypływający miód. I stoję przez chwilę i tak myślę sobie, że fajnie by byłoby nabrać tego miodu w słoiki. Pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, no to, że jednak te zwierzęta przebiły tymi swoimi odnóżami, więc może być zanieczyszczony ten miód, ale chwilę później myślę, ale przecież już tyle wypłynęło, więc na pewno to zanieczyszczenie tak czy siak już się oczyściło, więc mogę spokojnie nabrać miodu. I druga scena, kolejna scena, jaką widzę, to jestem nagle w domu, w moim domu i szukam słoików, do których mógłbym nabrać właśnie miodu. Więc znajduję jakiś tam taki jeden większy słoik i znów jestem w tym lesie. Podstawiam ten słoik i do tego słoika w jednej chwili nalatuje miód, napełnia się ten słoik miodem, stawiam go z boku, no i znów robię jakby krok i jestem w domu. Znów szukam słoika, znajduję kolejny, znów jestem w lesie, podstawiam go i znów jest w jednej chwili ten słoik napełniony. I trzeci raz znajduję się w domu, widzę scenę, jak jest pełno słoików rozrzuconych po ziemi, przeważnie są to małe i ja szukam, próbuję znaleźć jakiegoś największego, bo wiem, że te wszystkie małe są niepotrzebne, bo skoro tak duży, ten duży słoik tak szybko się napełnił, to ja potrzebuję czegoś dużego. Znajduję jakieś wiadro. Jakieś wiadro znajduję gdzieś tam i znów jestem w tym lesie, podstawiam to wiadro, ono się dość szybko napełnia, jest pełniutkie tego miodu. I znowu je odstawiam na bok, koło tego drzewa i znów myślę sobie, no jeszcze leci ten miód, więc jeszcze bym chciał więcej. I znów jestem w domu, ale nie mogę nic znaleźć. Mam już wrażenie, że wszystkie słoiki duże, które były w domu, to właśnie wziąłem. Zostały tylko te malutkie, więc szukam czegoś i znajduję jakiś tam gdzieś karton stoi. Więc biorę jakiś najzwyklejszy po prostu karton, dość spory i znów jestem w tym lesie. Podstawiam ten karton pod ten miód, pod ten wytryskujący miód. On dalej płynie taką właśnie wielką strugą. I ten karton zaczyna się napełniać. Napełnia się tak trochę mniej niż do połowy, bym powiedział. I przestaje pomału tryskać. Tak rozpryskuje się trochę na boki jeszcze, także jak dobrze pamiętam, nawet chyba mi delikatnie na twarzy poczułem ten miód, jak wypryskał i nagle przestaje płynąć. Także te wszystkie słoiki plus ten karton i jeszcze kubełek, który znalazłem, wszystkie są pełne miodu. W jednym z tych pojemników, właściwie to chyba był to pierwszy słoik, do którego napłynął ten miód, to w nim, w środku, tylko w nim jest, widzę, że jest jakby kawałek plastra miodu.
plastra. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś plaster miodu, taki ściśnięty, on wyglądał bardziej, trochę taki ściśnięty ten plaster miodu, nie taki wielki, bo on jest przeważnie w kształcie prostokąta, ale taki jakiś mały kawałek właśnie tego plastra miodu jest w tym już płynnym miodzie. Ten miód ma taki kolor brązowawy bardziej, nie jest taki jasny, tylko kolor brązowawy. No i budzę się, moi drodzy. Budzę się. Była godzina, dochodziła chyba za 5 albo za 10 czwartek się obudziłem. Czuję się dobrze, nie jestem przestraszony ani wystraszony. Bardziej czuję w sercu spokój i pierwsza myśl, jaka mi przyszła, to, że obfitość. Natomiast ten sen można na kilka sposobów wytłumaczyć i ja pewne spostrzeżenia mam, ale nie wiem, które są trafne. Nie wszystkie symbole umiem rozpoznać. Dlatego dzielę się z wami tym snem. Być może on był skierowany tylko i wyłącznie do mnie, ale nie umiem go wytłumaczyć. Więc proszę serdecznie, jeżeli ktoś będzie umiał ten sen wytłumaczyć, jeżeli ktoś ma dar od Boga, abyście mi po prostu wytłumaczyli ten sen, co on oznacza. I w sumie, moi drodzy, tyle chciałem wam powiedzieć, podzielić się tym z wami. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie w imieniu Jezusa Chrystusa, Jeszua Hamaszijach. Niech Bóg wam błogosławi, prowadzi was i niech nas ma wszystkich w swojej opiece. Chwała Bogu.